Tylko u nas historyczny rajd Monte Carlo z prywatnych archiwów Grzegorza Gaca.
Jedziemy teraz na słynny OS Col de Turini.
Mistrzowie ruszają do walki w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski.
Dzień dobry Państwu.
Historia spod znaku Skorpiona, czyli Abarth w pigułce.
No dobrze, rajd Monte Carlo Historic rozpoczęty. Właśnie jesteśmy na skrzyżowaniu prawie autostrady w budowie. Tak, panie Robercie?
Tak jest, jedziemy dzielnie.
Tak, to jest pan Robert właśnie w pięknej czapeczce. Piękny, słoneczny poranek w Dreźnie, chociaż nieco chłodny. Dzielna ekipa zbiera się do wyjazdu na punkt kontroli czasu. Przed chwilą padał śnieg, zakładamy opony kolcowane. No i przed nami cała noc i jeszcze cały dzień jazdy aż do Monako. Nocny etap w Alpach Nadmorskich, a na jego trasie trzy odcinki specjalne, trzy próby regularności, w tym ta najsłynniejsza, czyli Col de Turini. No tutaj takiego pięknego Jaguara Type E niestety koledzy z Łotwy czy też z Rosji byli uprzejmi tak brzydko zdeformować. Ajajajajaj. I pomyśleć, że kiedyś ścigano się takimi potężnymi maszynami jak brytyjski Allard. Przepiękna maszyna. Tak wygląda miejsce pracy pilota, z grubsza rzecz biorąc.
A tak miejsce fizycznego.
O, tak miejsce fizycznego, tak jest. Bo fizyczny w samochodzie rajdowym to kierowca, a umysłowy to pilot. Niektórzy mówią, że psychiczny i też mają trochę racji.
Nie umysł psychiczny, że wsiadł.
Jesteśmy na mecie, hurra! No Robciu, że przejechałeś ten OS w takich warunkach. No i nadeszła upragniona chwila. Jesteśmy na mecie rajdu Monte Carlo.
Kajetan, ruszasz do obrony tytułu mistrzowskiego. Po raz drugi już z rzędu będziesz tego tytułu bronił. Czy łatwiej jest ten tytuł obronić, czy łatwiej było go zdobyć po raz pierwszy?
W mojej opinii zdecydowanie łatwiej jest bronić tytuł i będziemy to oczywiście robić. Nie będzie łatwo. Wszyscy praktycznie jak jeden mąż oczekują od nas tylko i wyłącznie zwycięstwa. Najlepiej w każdej rundzie i na każdym odcinku specjalnym. A to nie będzie łatwe, bo mamy dużo, może nie nowych graczy, ale w nowych samochodach. Warunki gry pozostają te same. Chodzi o to, żeby po prostu wygrać i my będziemy się dokładać mocno do tego, żeby to właśnie uczynić. Mamy nowego koordynatora, mamy nowego partnera, Cube, świetną grupę dotychczasowych sponsorów. To dla mnie bardzo ważne, żeby pracować z ludźmi, którzy podchodzą do tego sportu z pasją. Robimy to także dla kibiców, także dla was, bo wy przychodzicie na konferencję, interesujecie się nami, a tak naprawdę niewiele się w naszym zespole zmienia. Poza tym, że będziemy walczyć trzeci raz o tytuł Mistrza Polski, a nie drugi raz. Generalnie motywujące jest dla nas to, że możemy jeździć dla ludzi, że ludzie się tym interesują i że cieszą się razem z nami. Oczywiście, wiesz, jak siedzę w samochodzie i jadę 160 km na godzinę w lesie po śliskiej nawierzchni, pomimo tego, że przeciążenie jest duże, ale prędkość jest duża, to jest to dla mnie ogromny fan. Ale 10 lat temu nie sądziłem, że będę w stanie dawać ten fan również innym.
Kajetan Kajetanowicz z Jarkiem Baranem wygrali pierwszą tegoroczną imprezę zaliczaną do rajdowych samochodowych mistrzostw Polski, Lotos Baltic Cup. Dwukrotni mistrzowie kraju nie dali rywalom absolutnie żadnych szans, wygrywając wszystkie odcinki specjalne. Na mecie wyprzedzili drugą załogę o blisko 5 minut. Na podium znaleźli się jeszcze Tomasz Kuchar i Maciej Rzeźnik. Nowe sportowe Porsche z segmentu SUV będzie nosiło nazwę Macan. Z języka indonezyjskiego to tygrys. Pierwsze egzemplarze opuszczą fabrykę w Lipsku już w przyszłym roku, a Macan stanowi kluczowy element strategii 2018, zgodnie z którą Porsche chce znacznie rozszerzyć swoją ofertę. W 1908 roku na świat przyszedł Karl Abarth, człowiek, który niewiele później zrewolucjonizuje samochodowe wyścigi. Ale Karl rozpoczyna swoją przygodę od pojazdów dwukołowych. W wieku 20 lat jest tylko mechanikiem, jednak z powodu kontuzji kierowcy ze swojego zespołu zastępuje go w kwalifikacjach. Szybko okazuje się, że Karl to wielki talent. Dwukrotnie uzyskuje najlepsze czasy. Podczas II wojny światowej przenosi się do Włoch i otrzymuje obywatelstwo. Poświęca się pracy konstruktora, zajmując się silnikami do samochodów wyścigowych. Zaledwie rok później Abarth założy własną firmę i zespół Carlo Abarth. Logo firmy to Skorpion, znak zodiaku Karla. Owocem myśli genialnego konstruktora jest cała seria samochodów, które odnoszą wielkie sukcesy na światowych torach. Zaczyna się od Fiata Topolino, później spod igły Abartha wychodzi Berlinetta 1100. Abarth będzie współpracować z takimi producentami jak Fiat, Ferrari i Alfa Romeo. Przełom nastąpi jednak dopiero, gdy na rynku pojawi się mały Fiat 600, pierwszy włoski pojazd dla mas. To na jego bazie powstaje prawdziwa perełka, model 750. Od tamtej chwili firma Abarth jest synonimem mocy, najwyższych osiągów i sukcesów. Jednak Karl Abarth to nie tylko konstruktor, ale wciąż wizjoner. W wieku 57 lat pobija rekord prędkości za kierownicą bolidu klasy E. Próba odbywa się na torze Monza pod Mediolanem. Aby zmieścić się do kokpitu, Abarth musiał zrzucić 30 kg. Po śmierci Karla w 1979 roku gwiazda Abartha nieco przygasa, ale 5 lat temu marka zostaje reaktywowana przez Fiata. Pierwszy nowy Abarth to Abarth Grande Punto, odnoszący sukcesy na rajdowych trasach. Legenda wciąż żyje. Poziom rajdów w Polsce chyba zdecydowanie wzrósł.
Tak.
Mój kierowca mnie pyta, czy wiemy, gdzie mamy jechać. Ja mu odpowiadam, że wiemy, no. Robert, uśmiechnij się do kamery ładnie.
Już się śmieję, ha, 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 ha.
<laughs> Czy widział ktoś Madzie? <laughs>